Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest normalnie dzień zimowy. Zobaczcie, ile śniegu napadało. Wzięłam Niunię, ponieważ dzisiaj idziemy. Zrób smajla. Smaj, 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 super. Dzisiaj idziemy na zimowy spacerek. W teren nie jedziemy, ponieważ Niusia ma dzisiaj wolny od jazdy. I no, zobaczcie, jak jest pięknie. Mieliście przed chwilą takie przebitki, które zrobiłam. Ej, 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 Niunia, Niunia, nie wolno. Ty, dzido jedna. Żeś zabrała mi jabłko. No i dzisiaj Niunię wyczyszczę i idziemy na spacerek. Tak, Niuniś. Super. Zobaczcie, nałożyłam jej ten kantarek zimowy. Piękny. Trochę za duży, bo to jest full, ale no ale i tak na nią trochę pasuje. Muszę kupić taki nowy, bo ten jest zdecydowanie za duży. Ale na spacerek tak nic się nie stanie, nie, Niuniuś? Zostaw Niuniek! Niuniuś! Dobra, wyczyszczę ją i idziemy na spacerek. No, idziemy sobie na spacerek. Niunia jeszcze trochę sobie zajada trawki. Trochę ją wyczyściłam, ale oczywiście nogi ma brudne, bo pastwisko całe w błocie. Trochę się już rozpuszcza ten śnieg, bo słońce wyszło, ale jest git, na razie jeszcze jest, więc tam w ogóle jeszcze jest dużo, więc zobaczymy, jak to będzie. Na razie idziemy. Idziemy na spacerek. Szłam z Niuńkiem na śnieżek. I Niuniuś sobie chodzi na śnieżku. Co to takiego, Niuni? Lubisz śnieg? Dobrze, że chociaż jej się nóżki umyją w tym śniegu. Mam taką nadzieję. Niuniuś, chodź tutaj. Chodź, Niuniek. Może się przebiegniemy, chodź. Hop!
Super! Tak, dobry koń. Świetnie. No super. Tak. Chodź, Niuniuś, idziemy. Idziemy dalej, Niuni. W takim pięknym śniegu, zobaczcie. Ojojciu. Się wysypała Niunia. Tutaj na tym polu akurat tyle nie ma. U mnie w domu na przykład jest jeszcze więcej śniegu niż w stajni. Ale stajnia jest od mojego domu 4,5 kilometra dalej, więc w sumie nie powinno być takiej wielkiej różnicy, ale jest śnieg, to się liczy. Czekałam na ten moment, żeby sesję zrobić fajną. Na razie też aparatu nie mam, więc taką sesję fajną nie zrobię. Ale telefonem cokolwiek, żeby na pamiątkę było do albumu. Ponieważ Niunia w wakacje będę musiała ją opuścić, ponieważ w wakacje zmieniam konia i będę dzierżawić innego, większego konika, jakiegoś młodszego też, bo chcę się rozwijać w skokach, a wiecie, ona niestety nie skacze i tak trudno, no. Tak właśnie kiedyś się zastanawiałam, czy ją kupić, bo zakochałam się w niej, jest bardzo fajnym konikiem, ale ona już w sumie ma 15 lat i nie może skakać ani nic. Też nie mam pieniędzy na to miejsca. Chyba żebym ją kupiła i ona stałaby tutaj w stajni, bym miała bardzo blisko domu, ale no kurde, nie wiem. Bym musiała pogadać z panią, jak to będzie. No na razie ją dzierżawię niecałe pół roku, więc tak jakby jeszcze się z nią tak za bardzo nie zaprzyjaźniłam i mi tak bardzo nie ufa, do czego dążę. I no idziemy dalej na spacerek, Niuniuś, nie? O, wszyscy powoli jeżdżą, bo tak ślisko na drogach. Masakra. Ale fajnie, fajnie, taki fajny spacerek. Niunia w końcu może wyjść na spacerek, bo wcześniej w ogóle nie chodziliśmy na spacerki ani nic, bo tylko deszcz lał non-stop i to była masakra normalnie. Zobaczcie, ktoś tam na sankach jeździ sobie traktorem. Nie wiem, czy tego widać. Pół roku dzierżawię, więc nie wiem jeszcze i w ogóle nie będę planować, bo za pół roku jeszcze może się to zmienić i mogę powiedzieć, że ona jest nie tym koniem i mogę kupić sobie innego, więc zobaczymy, jak to będzie. No, Niuniuś tam jeżdżą sankami, ciągnikiem. Dobra. No, zatrzymaliśmy się na przerwę. Już przeszliśmy kilometr.
No, jesteśmy przy tym moim ulubionym lasku i Niunia tutaj nie może znaleźć trawki. Jest za głupia, żeby rozkopać sobie tam trawkę, więc ona kręci się w kółko i nie wie, co ma robić. Taki mały głupek. No, teraz się drapie. I pójdziemy do lasku, zobaczymy, co tam będzie, bo zobaczcie, ile tu jest śniegu, tu jest jeszcze więcej. Więc, o, koniu, zobacz! Zobacz, jaką ten zrobiłaś. Podeszwę. Ty, fajny. Zobaczcie. Podeszwa. No tak, to twoje. Takie małe kopytko. Taka mała pyta. Taka mała pyta twoja. O, już, już kopię. Szukasz trawki? Tylko się nie kładź. Broń Boże, się nie kładź. Jak się położysz, to cię zabiję. Koniu. Nie, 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 nie. Koniu! O mój Boże. Ona się tu będzie kładła. Patrzcie na to. Nie no, na drodze, no fajnie, super. O nie, mój kantar. O nie. Dobry koń. O, super. Wszystko mam nagrane. Przestępstwo, koniu, przestępstwo. Ona będzie cała brudna. Koniu, wstawaj, już koniec tarzania. Super. O mój Boże. I to przy drodze? Ty jesteś nienormalna? Nienormalna, nie mogła na polu. O, ty jesteś teraz cała mokra. Deklu jeden. No, ja specjalnie prałam. Specjalnie prałam ten kantar. Specjalnie ci wyczyściłam. A ty mi tutaj takie rzeczy robisz. Czemu nóżką kopiesz? Co się stało, Niuni? Co się stało, Niuniuś? Chodź, chodź, chodź. Chodź, się jeszcze wytarzasz. Tu, Niuniek. Tutaj. Niuniuś, się wytarzaj. <laughs> Ale to było masakra. Niuniek, jeszcze przy drodze, nie? Jakby zaraz jakiś samochód jechał, to by nas zabił. No, nienormalna jesteś. Ja myślałam, że ona trawy szuka, nie? I ona tak kopie. Nagle ona się kładzie. Boże, jaki głupek mały. I co, tak będziesz chodzić jak na ląży? Ja nawet jej nic nie prosiłam, ale dobra. Dawaj, kop. Połóż się, Niuniu. Połóż się, taki fajny śnieżek tu masz. Tam, że będziesz brudna, tam mnie to nie obchodzi. Fajne, żebyś miała zabawę, tak? Niuniek? Chodź, idziemy.
Idziemy, Niuniek. Mieliśmy iść do lasu, ale idziemy tędy. Nie, Niuniek? Żebyś mogła się wytarzać w śnieżku. Nie, Niuniś? No. Niunia się wytarzała. Zobaczcie, cała mokra. A jaka brudna. Oh my god. Czy ty będziesz znowu się tarzać? Znalazła trawę, proszę bardzo. Brawo, koniu, w końcu żeś chciała trawę, a się wytarzała. Mały, ojojku, się wystraszyła. Nie wiem, czy widzieliście, ale tak się... Tak podskoczyła. Chodź. Chodź, Niuni. Żeś liścia wzięła do gęby. Chodź, idziemy, Niuniuś. O Boże, mój kantar i mój uwiąz ukochany, który i tak już jest rozwalony, bo ona ciągła do trawy, ale trudno. Może idziemy do lasu, ty. Ale fajnie by było do lasu wejść w taki śnieg. No w sumie nie jest zły pomysł, powiem wam. Niuniek. Co, trawę znalazła? Niuńka. Cała brudna. Boże, ja cię, koniu, zabiję. Cała brudna. I jeszcze grzywa. Oh my god. Ja cię zabiję. <clears throat> Sorry. Ja cię zabiję, koniu. Zabiję cię. Normalnie zabiję. Nie mów, że jeszcze będziesz serrała na środku drogi. Mały debilek. No mój uwiąz, co ty z moim uwiązem robisz, deklu? Chociaż nóżki umyła. Ojujciu, ojujciu. Tylko mi nie wybiegnij tu. Dobra, idziemy do lasu czy nie, koniu? Bo ja już chcę iść do lasu. Wybieraj. Albo idziemy do lasu, albo się tarzasz, albo nie wiem, co ty robisz, bo... Co, będziesz łazić w kółko i żreć trawę? Mały debilu. No. Tylko nie z tyłkiem tutaj do mnie. Bo jak ty się wystraszysz, to mnie możesz kopnąć, wiesz? Niechcący. Albo mnie szturchnąć. I co wtedy będzie? Nie będziesz miała smaczków ani jabłuszków. No. No, żeś się wytarzała przy samej drodze. Nie, no to jest hit. Jeszcze akurat wtedy, kiedy nagrywałam, nie? Wszystko mam nagrane. Koniu, wszyściutko mam nagrane. To pójdzie na policję końską. <laughs> Nie no. Dobra, chodź, idziemy, Niuniuś, bo ja już nie będę czekać na ciebie, aż ty znajdziesz sobie miejsce do tarzania. Chodź. Idziemy, idziemy. Do lasu, do... Uj, uj, uj. Żeś musiała tym śniegiem mi zawalić w łeb? Wow. Niuniek. Boże, aż kliknęłam, żeby przestać nagrywać. Co ty robisz? Nienormalna, widzieliście to? Chciała na mnie bryknąć. Tylko spróbuj. Nie wolno tak. Ale dzisiaj to masz tyle zabawy, co? A, bo ona się wystraszyła, bo z drzew spadają te gówienka. Takie lodowe. I ona się tego boi. Ojojku, Niuniuś. Dobra, widzimy się w lesie, bo ja muszę ją ogarnąć tutaj. No, jesteśmy w lesie. Niuniek się boi. Nie wiem dlaczego. Dzisiaj ma jakiś strachliwy dzień. I no, tu są kałuże wielkie.
I Niunia sobie łazi. Zobacz, jaka wielka ta kałuża. O, i kupsko musi walnąć. Jak zwykle. Musisz zaznaczyć, że byłaś. Dobra, chodź. Idziemy do kałuży? Chodź, Niuniek. No, idziemy sobie laskiem, ale Niunia się kręci, bo się boi i nie wiem czego. To jest wymyślaczka. No. Będziesz się tarzać znowu? Chodź, Niuniek, idziemy przez lasek i do domku. Bo jeszcze muszę ci zdjęcia ładne porobić. Tak zwykle się... Niuniek, ci zaraz dam wlanie. Chodź. W ogóle się kałuży boi, nie wiem dlaczego. No dzisiaj ma strachliwy dzień. Coś jej nie pasi. Dawno śniegu nie widziała, może dlatego. Niuniek, nie wierć się. Dobrze? Przejdź przez kałużę. Super koń. Chodź, Niuni. Przecież kałuża ci nic nie zrobi. Gdzie idziesz? Przez las? W bok? Chodź. O, znowu sobie zrobiła ten. Idziemy, Niuni. Tylko chwileczkę, wracamy zaraz, bo i tak nie mogę długo w stajni pobyć. Oj, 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 uważaj, bo wdepniesz w uwiąz. Będziesz sikać? A może tego nie pokażę. Uj, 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 uj. Niuniek. Boże. Dobra, chyba wracamy, bo ona się strasznie stresuje. I nie wiem czego. Że tutaj wali kupsko siku. Się stresuje biedna, więc chyba wracamy. Bo nie chcę też jej stresu robić. No, opowiem wam, co się stało. Zaczęłam nagrywać w tym miejscu, co ona się tarzała, bo teraz wracamy do stajni. I ona chciała się położyć. I jednak nie. I ona po prostu wpadła na mnie i ja nagrywałam. I ona swoim łebem mnie uderzyła prosto w twarz. Mój telefon wypadł prosto w śnieg. Cały był w śniegu. Na szczęście jest wodoodporny i wszystko szybko wyczyściłam go, osuszyłam moim swetrem. I na szczęście działa. Ale no, masakra. Byłam zła na nią przez chwilę, bo się wystraszyłam, że telefon nie będzie działać. To w ogóle by było masakra.
Krzyknęłam na nią raz, bo ona się tak jakby otarła na mnie. I to jest moja wina, bo ja ją tego nauczyłam, że ja ją drapię. I ona się o mnie otarła. I no i tak to się stało. Teraz Niunia nie wiadomo czemu łazi jak nienormalna. Co ty chcesz? Uspokój się. No, straciłam humor, bo się wystraszyłam strasznie. No, ale przeprosiłam ją, bo nie można krzyczeć na konie. Mój błąd, ale no, to też moja wina, bo ją rozpieszczam. I ona po prostu sobie robi ze mną co chce. Znaczy nie zawsze, ale po prostu w tej kwestii akurat tak. I no i po prostu nie zwróciłam uwagi, że ona do mnie robi co chce. I sobie podeszła i mnie tak popchnęła mocno, że aż mi, tak można powiedzieć, wypadł telefon i w głęboki śnieg wpadł. Na szczęście głośnik działa, wszystko działa, więc mogę wam dalej nagrywać, ale się strasznie wystraszyłam. Uff, ale dam wam ten filmik, bo tam trochę widać właśnie, jak mi ten telefon wpadł tam. Więc zobaczycie. Jak nie, no to nie będziecie mieli, ale widzimy się w stajni. Już jestem w stajni z Niunią. Zobaczcie, już śnieg się rozpuszcza powoli. Tam jeszcze jest, bo tam jest cienia, tu już w ogóle już nic nie ma niestety, bo słonko wyszło i dupa, i nie ma śniegu, nie? Koniom. Szkoda, szkoda. Zobaczcie, jakie ma czyste teraz kopytka. O wiele czyściejsze. Tylko oczywiście się wytarzała i jest brudna. O, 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 proszę bardzo, jaka brudaska. Wyschła już, ale no jeszcze ją wyczyszczę, żeby była czyściutka na pastwisku. Zobaczcie, jak się rozluźniła fajnie. Taka galareta tutaj. Galareta. O, niunioś. Ale ty cieplutka tutaj jesteś, nio. No, dobry koń. Zobaczcie, właśnie zauważyłam, że Niusia linieje. I zobaczcie, ile futra jej wyłazi. Zobaczymy. Patrzcie na to. Niusia, poczułaś wiosnę. Oh my god. Tu jeszcze gorzej chyba. O, proszę bardzo, ile tego jest. Nie wiem, czy widzicie, bo ona jest biała. Ale proszę bardzo, futerko wyłazi. A tutaj? Tu też, zobaczcie, jakie futro wyłazi. Tak wiosna idzie koniu. Tu też. O, patrzcie, wszędzie tutaj jest jej sierść. Tu już w ogóle co to ma być. Tylko przelecę jeden raz szczotką. To cała szczotka już biała.
Coś są. No, przeczyszczę jeszcze jej kopytka. Posmaruję olejem, żeby miała takie nawilżone, bo chodziła po śniegu, to ma mokre, to jej posmaruję od razu. No tak, już, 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 już się śpieszę, no. Ło, ale wiosna idzie, idzie wiosna. Niuniek już z swoimi przyjaciółeczkami na pastwisku. I no. Ej, nie gryź, Niuniek. No zobaczcie, jakie mają błoto, masakra. Znowu zima wraca. No i tutaj jest nadal dużo śniegu, a tam jest bardzo mało. A tutaj akurat jest cień, to tak dużo śniegu zostało. Wam pokażę. O. 10 centymetrów jest, nie? Jest tego śniegu trochę. Niedużo, ale jest. No. Posypię tutaj jeszcze na wejściu trochę sianem, żeby to trochę zakopać.